M G N najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Witam, słuchajcie, jesteśmy świeżo po konferencji. Sylwester Wardęga,
Hubert Mściwujewski.
Hubert Mściwujewski. Jak ci się podobało bycie i prowadzącym, i zawodnikiem?
Spoko, mniej roboty, bo nie musiałem na ten trzeci panel się przygotowywać. Yy, dużo emocji, uważam, że na tym drugim, nie wiem czy to dobrze, to dopiero zobaczę feedback w internecie, że czułem, że no nie do końca panujemy nad sytuacją, że wiesz, tutaj, no, ale ciężko było, bo prawdziwe emocje. Jak, na, jak Adrian Polak mówił do Natana, że coś tam to będzie ostatnia gala, bo ja ci zrobię realną krzywdę, to było widać po tej twarzy, że to jest prawdziwa niechęć, nienawiść chyba nawet.
No. Wy tam widzieliście make-up, my byliśmy blisko i tam było widać po oczach, że one były całe czerwone. On był tak mega zły. E, Widzowie mają tylko do nas trochę żal, że ten panel był drugi za krótki. Że mówiliśmy, że będzie długi, a trwał praktycznie tyle, co, co pierwszy panel.
Aha.
Tylko my też mamy trochę inne takie poczucie tego wszystkiego, jak to płynie, będąc tam, niż oni przed telewizorem, no nie?
Aha. Znaczy mnie też y, tajemniczy Andrzej zawsze szkolił tak. Mówi, Sylwek, lepiej dos- zostawić z odrobiną niedosytu, niż przegiąć, że to ludzi znudzi. I też miałem wrażenie, że ten panel obfitował bardzo wtedy my. Że już czasem było tego za dużo, bo to był chaos, wiesz, tutaj yy, się kłóci chyba Szeliga, tutaj nagle Bandura już z Natanem mają spinę, że nie wiadomo co się dzieje.
Bo nazwał Natan e, Bandurę...
Nie, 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 oblał napojem jakimś.
Tak, ale potem jeszcze tam padło słowo na F i tak, bo nazwał go coś tam frajerzyno, wiesz? I już potem poszło.
Ale Natan Bandurę?
Tak.
Ojej, ojej.
No i to właśnie dlatego potem Bandura tak się odpalił. Ale Natan, e, myślisz, że te pojedynki, wszystkie te osoby, które on zaczepił, one mogą dojść kiedyś do skutku, czy to...
E, tak, mogą dojść. Wydaje mi się, że z Szeligą może dojść do skutku. Natomiast, ym, mm, no mówiąc wprost, wydaje mi się, że Natan wie, że w większości z nich nie ma szans. Ale chyba on chce po prostu zarabiać. Czy ty na przykład twier- uważasz, że on realnie uważa się za mega dobrego zawodnika i że na przykład Szeli- z Szeligą miałby szansę?
Nie no, raczej myślę, że ciężko było, nie?
Chociaż okej, bo on był ostatnio na aferkach, więc tam mu zadałem pytanie i on mówi, że nie, no będzie plan, że nie wchodzić w wymiany, tylko że ja poprawię zapasy i że on będzie z zapasami wygrywał z Szeligą. Ale Szeliga to jest wielki, mocny chłop, nie?
Ale ja myślę, że oni się będą bić w samej stójce, tak czy siak. Raczej wątpię, że to będzie M M A.
To jakby właśnie pytałem, że jeżeli dojdzie do takiej walki, to czy ty w ogóle masz szansę? To właśnie mówisz, że w zapasy, w zapasy, że on chyba wierzy, że miałby szansę.
A jak ocenić dzisiejszą kreację Adriana Polaka, który właśnie tutaj przychodzi?
Bałem się, że to będzie ciągle, że a, ja nie jestem Adrian, nie pytajcie mnie o Adriana, ja jestem Joker, ale tu, bo tak jak było z Patrykosem, że się przebrał za Patrykosa, ale tutaj było to tak wyważone, że niby zrobił show, ale dalej był gdzieś tam w środku Adrianem Polakiem.
Ale Marcin Wrzosek i Zadyma trochę dostali, co? Yy, za mało głosu, ale jak Tomek dostał, to on jak wpada w słowotok, to ciężko jest mu skończyć go.
Tak.
No tak, i tyle. A pierwszy panel, jeszcze chciałbym, proszę pierwszy panel. Zawsze dziewczyny.
A, dziewczyny, o właśnie, pytanie jak ta Liza, bo tam podobno ja widziałem po niej, że ona po tym jak powiedziała, ona chyba wiedziała, że przesadziła, więc zaczęła przeglądać internet i chyba tam ostro ją tyrali.
Tak.
I dlatego jej dałem głos, że Liza, może ty chcesz jeszcze coś powiedzieć, bo widzę, że y, przeglądasz internet, feedback, a ona dalej w zaparte, że nie no luz, to nie jest rasizm. No jest, no wiesz, wyobraź sobie, jakby zareagował internet, gdyby...
Cały czas na wojnie. Mordo, ty jesteś cały czas na wojnie.
Ej, gościu, nie wpierdalaj mi się w wywiad.
Zobacz. On musi korzystać, bo to są jego ostatnie wywiady, słuchaj.
Dokładnie, dokładnie.
Potem stanie tylko ścianka na filmach, nie?
Tylko aż.
No, aż.
<laughs> Dobra, czekaj, wracając do tego.
Y
Aż to popiół.
<laughs> Po angielsku, słuchajcie. A disaster to wielkie kłopoty.
Wyobraź sobie, jakby, jakby wyglądał internet, gdyby to Nawcia powiedziała coś takiego do Lizy. No to byłby ogromny rasizm. I ja, ja rozumiem tutaj, co będzie starała się mówić yy, część osób, że no ale wiesz, chodzi o historię, że w Stanach Zjednoczonych było tak, ale na Boga jesteśmy w Polsce.
Tak, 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 tak.
My jako Polacy nie mieliśmy żadnych kolonii i nas... Yy, to niech Stany się rozliczają z przeszłością i teraz yy, pochylają czoła i tak dalej, bo faktycznie odpierdalali latami. Natomiast my w Polsce nie mamy takiej historii, nie, nie, nigdy nie było, yy, też no, nie wiem jak było w, w, w czasach starożytnych, pewnie byli jacyś niewolnicy i tak dalej, ale no to podejrzewam, że to nie było na tle rasowym i tak dalej, więc my jako Polacy, ja uważam, że powinniśmy się traktować równo wszyscy, dlatego yy, Liza nie powinna używać też takich słów, nie?
Ale dziewczyny z Goats, słuchaj, ja nie wierzyłem, ale to, co się wydarzyło na samym końcu. Y
Tak. Powiedziała mi, jak tam wychodziłem chyba, bo wcześniej był jakiś inny face to face.
mhm.
I właśnie mi wtedy mówi, ja mówię, że będziemy kończyć i Weronika mi mówi, że ona jeszcze chce odpowiedzieć, bo ta ją pomówiła, że ta się niby znęcała nad kimś. Ja mówię, dobra, to będziesz miała face to face'a, to jej powiesz, podstawię wam mikrofon, nie? A ta wpadła na pomysł, że, że uderzy.
Wypłaci jej coś, nie?
Tak, tak. Chyba, co tam było, że uderzenie i chyba popchnięcie.
Uderzenie, no tam trochę tego było.
A Iga była jakaś taka wycofana, mam wrażenie, na tej konferencji.
Tutaj wiesz, to też jest inaczej, jak się pierwszy raz usiądzie, jest ta publiczność, są te światła.
Ej, te wywiady to się dalej opylają?
No, mieliśmy ostatnio cztery bańki wyświetleń.
Ze wszystkich, z Galic.
Nie, no tak, no w przeciągu miesiąca.
A, okej. Okay.
To jest nawet spoko, nie? Słuchaj, a jak twoja walka z tym jegomościem? Bo ja wyczułem, że on uważa, że ty się go wystraszyłeś, tego pojedynku z nim i dlatego sobie wziąłeś Wojtka Gole. I jak to możliwe, że wcisnęliście mu olejnika do teamu?
<laughs> Zgodził się, nie? Chodzi o, wiesz, ja wiesz, w ogóle chciałem coś takiego, że ja bym miał na jednej gali trzy pojedynki.
On się sam zgłosił? No.
Wiadomo, nie wymagających. Ja chciałem y, Jasia Kapelę, chciałem Robaliniego. Znaczy tak, pierwszy Robalini, Yy, Olejnik i Jaś Kapela.
Ale Jaś Kapela dobrze się bije nawet.
No i wiesz, ja chciałem właśnie trzy, dlatego Jasia Kapelę na koniec, nie?
No, okej, <laughs> a no jasne.
I że na przykład, wiesz, takie, nie wiem, po trzy minuty pojedynki i że pod rząd. Takie coś sobie chciałem, żeby to było takie wow, bo uważam, że te friki też trzeba urozmaicać jakoś. Zobacz, jak fajnie, yy, Clout dużo robi dziwnych ruchów, ale na przykład ta walka jeden na dziesięć.
Fajna była.
Świeżość, urozmaicenie. E, fajne było te mm, dwa na dwa w Prime, że oni piątka i nagle od razu wjeżdża, nie? I ja tutaj też chciałem, żeby to było takie dynamiczne, że nie wiadomo, co się wydarzy, że nagle podmianka, ale no sędzia się nie chce zgodzić, że to ma być właśnie, że jeden na jeden, to też tam będzie taki przycisk, że nie to, że ja podbijam, wiesz, na przykład wygrywam, przypuśćmy, daj, dajcie bogowie z Olejnikiem i sobie chwilę odpoczywam, Wojtek się bije z Fabijańskim i ja nagle zmieniam i wjeżdżam świeży, nie? Ale tutaj też będzie musiał być przycisk, tak jakoś Fame to woli robić spokojnie, a ja uważam, że fajnie jak jest widowisko, no ale nie chcą się zgodzić na niektóre rzeczy, trudno.
Zobaczymy, ja, ja jestem ciekawy tego waszego pojedynku. E, ciężko było się przestawić trochę, chociaż w sumie nawet tam się o, o za bardzo tak nie musiałeś przestawiać, co z roli prowadzącego.
Nie. Nie, no zadałem pytania do tej mojej ekipy.
Chciałeś, to rozmawiałeś.
Tak, tak. Znaczy dla mnie to jest komfortowe, bo nie czuję żadnej presji wtedy, bo to dla was ciąży presja prowadzenia, a ja powiem, to powiem, nie powiem, to nie powiem, nie?
Oczywiście najłatwiej umyć rączki, co złego to nie ja.
Tak, tak. Na, na przykład, wiesz, też fajnie się czułem na tym ym, cage'u, co wyprowadziliście z Turskim.
Tak, z Maćkiem.
Tak, no bo nie czułem presji, nie musiałem się przygotowywać, miałem w tym momencie o coś ochotę zapytać, sobie zapytałem i to jest, ojej, bardzo lubię coś takiego, że jestem takim dodatkowym, jakby prowadzącym i bardziej uczestnikiem, nie? To to jest zajebiście.
No to fame, trzeba tak robić. E, słuchaj, ostatnia sprawa, ogólna e, ocena konferencji twoja.
Nie wiem. Totalnie nie wiem, chyba było trochę wszystkiego, były ostre dymy, było też na śmiesznie, bo ja faktycznie się prawdziwie śmiałem, jak się Sebastian kłócił z Olejnikiem, bo to chyba wyszło spontanicznie, bo Olejnik też był zaskoczony tym. Sebastian jest, no, dobrym aktorem, nie?
Jest, jest, jest.
Yy, Freak Fighter zobaczymy. Uważam, że i mimo wszystko jest dalej lepszym ode mnie. Jestem ciekawy, czy tam dojdzie do starcia między nami. Yy, bo może się tak wydarzyć, że wiesz, Sebastian pierwszy do mnie podbije i wtedy walka.
Szczerze, i to nie jest to, że wiesz, bardziej z tobą sympatyzuję, no bo ciebie znam dłużej i z tobą prowadzę konferencję. On jest od ciebie lepszym freak fighterem? On się kładzie...
Nie wiem, pokazywał mi dzisiaj mięśnie, to on ma dobrze zbudowane.
Pięść bije, nie biceps, pamiętaj, jest takie przysłowie.
Tak, ale
Weź mi zdradź, słuchaj, weź ten, pokaż widzom, słuchajcie, co jest w tym flakoniku, Sylwestrze, bo ja widziałem, jak się przebierałeś, one były puste. Kiedy ty je w ogóle uzupełniłeś?
to jest moja słodka tajemnica.
<laughs> Dzięki wielkie, trzymaj się.
Dziękuję.